Czy faworyt nie zawiedzie i czy Hutnik postawi tutaj warunki ciężkie? Tutaj większość składu Hutnika to są raczej zawodnicy wypożyczeni, też była tutaj rewolucja kadrowa zimą podczas okienka transferowego. Teraz dośrodkowanie, sytuacja! Świątek 1-0, Hutnik prowadzi. Tak więc zaskoczona defensywa Chojniczanki i już w czwartej minucie Hutnik obejmuje prowadzenie. No tego tutaj indywidualne, Skrzypczak 7 bramek i 7 asyst, Pląskowski 10 goli. No teraz pierwsza odpowiedź być może Chojniczanki, uderzenie zblokowane. Jeszcze tutaj próba przewrotki, uwaga, uderzenie. Tak więc a trzeba powiedzieć, że jeżeli chodzi o starcia wyjazdowe, to oni w tym sezonie nie wyglądają najlepiej. Broda teraz bardzo przytomne wyjście z bramki. Ale powoli starają się, można powiedzieć, staranować te zasieki, które tutaj postawił Hutnik. Uwaga, bo teraz Skrzypczak po raz kolejny znajduje się w sytuacji w polu karnym. Wycofanie! Nieźle to wszystko wyglądało. Uderzenie jednak zablokowane. To nie koniec tarapatów. Próbuje wciąż Chojniczanka. Kolejna wrzutka i Skrzypczak. Jednak tylko boczna siatka. Mikołajczyk. Grobelny. Świątek, i strata w bardzo niebezpiecznym miejscu. Grobelny do Hufela. Van Hufel na prawą stronę. To wygląda naprawdę nieźle. Uderzenie. Frasik broni, chociaż nie było to takie w 100% pewne. I najwyżsi dośrodkowanie i teraz była doskonała okazja do tego, aby zmieścić piłkę w siatce. Jeszcze będziemy mieli, które zakrawały już o trafienie. Mocna teraz, bardzo mocna wrzutka, która jednak no musi sobie Frasik z tym poradzić, aczkolwiek widzieliśmy, że w lidze jeszcze waru nie mamy, więc gramy dalej. Kolejne dośrodkowanie i teraz już chyba nie, jednak dalej nie ma trafienia. I teraz szansa na to, żeby skontrować. Rusza tutaj prawą stroną Hutnik i uderzenie, które kończy się w rękach Kamila Brody. 2, Jaklik 77 Andrzejewski, 25 Kieliś, 11 Zawadzki, 98 Lorhan, 44 Wyjadłowski, 16 Chmiel. To już wszyscy zawodnicy. Teraz Olszewski do Van Hufela, dośrodkowanie. Wydawało się, że będzie uderzenie, jednak tak się nie stało. Jeszcze nie koniec zagrożenia. I co teraz? Będziemy mieli jedenastkę. Tak więc no tutaj zdecydowanie Frasik. Kto będzie tutaj zwycięski w tym pojedynku? Pląskowski! 1-1. Tak więc najlepszy strzelec Chojniczanki się nie zatrzymuje i zdobywa kolejne trafienie. Już 11 w tym sezonie, a wynik 1-1, więc Chojnice wracają do gry.
Królem klasyfikacji strzelców. No a też się nie spodziewał Pląskowski po rundzie jesiennej miał przecież 4 trafienia tylko. No a teraz już jest ich 11. Ale teraz bezsensowna zabawa, uderzenie z dystansu Skrzypczaka. Jaklik. No wydawało mi się, że po tej bramce na 1-1 ten mecz nam troszkę się tutaj rozwinie, stanie się bardziej ofensywny. Przede wszystkim dużo też ciekawszy dla oka. Może teraz po tej akcji uderzenie z dystansu jednak niecelne. Tutaj sędzia się zmienił, to na pewno takie wskazówki zostały przekazane. Kto tutaj ewentualnie musi uważać. Teraz błąd przy przyjęciu, rusza Skrzypczak. Skrzypczak szuka zejścia do środka, jeszcze sobie nawinął jednego, drugiego rywala. Pląskowski kontynuuje ten atak, podłącza się tutaj jeszcze obrońca. To było bardzo niebezpieczne dośrodkowanie Czajkowskiego. Czymś bardziej preferowanym i zobaczymy, jak będzie to wyglądać. Uderzenie dalekie od słupka, tak więc tutaj no, troszkę nam też zaczyna się przedłużać każdy stały fragment, każdy aut, rzut wolny. Zauważyłem, że jedni i drudzy tak troszkę jakby chcieli ugrać coś na czasie. No ale przecież tutaj wynik wciąż jest sprawą otwartą. Dośrodkowanie Grolika, niezła piłka i 2-1! Szybciutko nam tutaj zrobił Van Huffel sprawę, która no, sprawia, że 2-1 dla Chojnic. Nawet nie wiedziałem, jak się tutaj... Punktów to coraz cięższa będzie ta przeprawa. Teraz niezła wrzutka i chyba 3-1. Ależ to zrobili, co nie zmienia faktu, że pozycja spalona. No gdyby tutaj nie było spalonego, to mielibyśmy bramkę wybitnej urody. Wstęp tego zawodnika. Widzimy, że teraz takie podanie, do którego na początku nikt nie chciał ruszyć, a potem nagle dwóch zawodników postanowiło, że to jest dobry pomysł. Olszewski, dobra okazja do tego, żeby wycofać. Pląskowski się w tym wszystkim nie zorientował. Potężne uderzenie z dystansu. O, ciekawa na pewno próba, warta odnotowania w sezonie. To naprawdę muszę Państwu powiedzieć, dobrze ułożona noga, bardzo dobrze. I teraz była okazja do tego, żeby tutaj wypuścić prawą stroną, ale przejmuje jeszcze sam Van Huffel. Szansa na kolejną bramkę Holendra, ale teraz pomylił się osobowy mur, a za nim Broda. Jak to się wszystko zakończy? Zawadzki trafia w mur, jeszcze sytuacja poprzeczka, ależ było blisko do tego, żeby Hutnik tutaj odrobił. Widzimy, że któryś z zawodników się przewraca, no ale to już jest taka próba wymuszenia. Wtedy gwizdek się pojawia, kiedy faktycznie zagranie jest już bardzo mocno ostre. Zawadzki w kierunku Kitlińskiego, to nie była łatwa piłka, jeszcze zgarnia ją Chmiel, nie udaje się przejść obrońcy.
I do lewej strony Jaklik, być może jakieś dobre zagranie z jego strony i mamy 2-2! Co za wrzutka, jakże dokładna i Hutnik wyrównuje, więc jest tutaj jeszcze ten promyk nadziei się tlił na to, że da się odrobić straty i 2-2, więc robi nam się tutaj bardzo interesująca końcówka. I kto wie, czy tym razem takim późnym trafieniem nie da tutaj jednego punktu. Ale myślę, że już więcej nie da się dać argumentów do tego, żeby Lelek występował w pierwszym składzie w następnym meczu, no bo jeżeli facet tutaj po raz kolejny da punkty zespołowi, to trzeba chyba troszkę bardziej pobłażliwym spojrzeniem w kierunku tego zawodnika rzucić. Mówię tutaj oczywiście o pierwszym szkoleniowcu. Ale to jeszcze nie jest koniec emocji. Chojniczanka niebezpiecznie, bo niepewnie i uwaga, 3-2! Tak, ta bramka jest uznana! Co za końcówka! Chojniczanka jednak tutaj nie zremisuje. Oni wiedzieli, czego chcą, oni wiedzieli i marzyli tylko o 3 punktach. No i w tym momencie do uderzenia Zawadzki na lewą stronę. Jaklik, może kolejna doskonała wrzutka bocznego. Obrońcy, uwaga! Wybijają teraz z linii któryś z obrońców, ależ było tutaj niebezpiecznie jeszcze w 94. To będzie raczej podanie i właśnie, jak najdłuższe przetrzymanie piłki w narożniku. 3-2 zwycięża Chojniczanka. Było to spotkanie, w którym mieli z pewnością wzloty i upadki. Po pierwszej połowie przegrywali, w czwartej minucie bramkę zdobył Świątek, następnie wyrównał z rzutu karnego Pląskowski, potem sam Van Huffel. No i pod koniec w